Do czego to człowiek jest zdeterminowany, żeby wrócić z pracy przed końcem pracy, złapać za motorek i jechać, odbić się do pracy, żeby tylko przejechać się kawałek w ten okrutny dzień. O, zobaczymy. O, jest i ona. Witamy. A, trzeba nałożyć jeszcze loka. Loka mamy. Żeby skakiwać. Opsa. Ops, co jest? No to przykręcił się. Możemy ruszać. No, takie lockdown jest to, aby tylko się odbić do robotki na koniec pracy wystarczy. Może wydeszek coś pobuczy dzisiaj. O, co? W mieście bez szaleństwa, bo nie wiadomo. No, wczoraj próbowałem już zrobić filmik, niestety nie dopisała pogoda. A jak już dopisała i wyjechałem, to nadziałem się niestety na time wrapa zamiast nagrania. I tyle z tego było. Ale dzisiaj już chyba coś się uda. Taki szybki tylko przejazd do pracki z powrotem. Akurat, że jestem keyworkerem, to mogę. Nikt nie ma prawa mi zabronić tutaj lecieć sobie do robotki. W końcu założyłem oczywiście nowy mikrofon, żeby było mnie słychać, bo jak zresztą widać było wcześniej na filmach, to poza wiatrem to tam nic ciekawego nie było. Może ten jakiś wiatr się zniweluje tym razem i będzie można nagrać cokolwiek sensownego.
O, co tu mamy ciekawego? No i już kurwa mnie tu by zatrzymał. Rowerzysta. Oni powinni mieć jakieś ścieżki rowerowe wyznaczone, jadą tutaj. Nic nie da rady tu zdziałać, ani go wyprzedzić, ani tego, nic. Ciekawe jak mikrofon będzie zbierał głos w ogóle z widechu. Bardzo mnie to zastanawia. Mamy o kamerkę, 40. Ciekawe jak będzie w ogóle zbierał. Jednak mikrofon jest usadowiony w środku hełmu. Zastanawiam się nad puszczeniem w ogóle drugiego mikrofonu, typowo pod zadupek, żeby zbierać bardziej ten właśnie głos wydechu. No to co ja sobie tu nagadam się, to nie każdy pewnie chce słuchać mamrotania, nie? Lepiej dźwięku sprzętu posłuchać. A cóż, tu policja żadna nie pojawiła i nie ma co da więcej odkręcić, nawet nie ma gdzie. Tak więc nie wiem, no mam nadzieję, że do tego czerwca to wszystko się uspokoi. Przewidziany jest zlot 15 maja w Londynie. Też chciałem się bardzo wybrać, bo to jakby nie patrzeć będzie pierwszy mój zlot w momencie, kiedy posiadam motocykl. No i fajnie by było przejechać się w taką dłuższą trasę. Świetnie by było. Poznać jakichś nowych ludzi, motocyklistów, zobaczyć jakieś fajne nowe sprzęty. No i tak frajda sama, nie? No i mamy tutaj. Co zawodnicy z robotyki. Yeah, finally I'm gonna get all the gear on because this is a beast. This is nothing comparing to that one, mate. You gotta be careful with this beastie one. Hey, care my speedo. What's the speed limit over here on the car park? How fast does it go though? 16 miles an hour? That's a fucking beast. I better prepare myself, get all the gearing on, get all the stuff. Let's roll. Shall we get on the truck now, yeah? Woo!
Oh, there's a stand! Wow! That's a real bike. Musiałem cały się ubrać na taki sprzęt. Wow! 15 mil na godzinę i do robotki można dojeżdżać. Jak ktoś na blisko gdzieś mieszka. Wow! Firmy Xiaomi chyba, tak? Mi. A i Hebel ma. Można zawrócić.
Oh, then
O kurwa! Oh shit! <laughs> Oh my fucking god! Nearly crashed! How much is it price-wise? How expensive is it?
500 quid.
What?
You can buy one for 350.
£500?
499, 499.
Fucking hell, really?
Yeah.
That's crazy.
Six of these.
Anyway, look at this. Look at this bad boy and look at this shitty bike. Do you want to swap? We'll swap. I'll ride this home and you're going to take my spinner.
How many?
Yeah?
Deal.
Deal?
Yeah.
That's good.
Got nice.
Ładna też ma i to Corsę, ale tyle kasy. Niech leci, niech leci. 6,2 chyba ma sekundy tam do tej setki w tej Corsie śmierdzącej. Z tego co ja się tam nie mylę za bardzo. Sprzęci dobrze, no.
<laughs> Świetnie, no ale próbował, no żeby nie korki, to by za mną cisnął pewnie gad. Jak na 2 litry 200 koni, nie, 1,6 200 koni. No ale Corsy osobiście to bym nie kupił. Za takie pieniądze to naprawdę można już sobie sprzęt kupić i to na dwóch kółkach. <laughs> Za bardzo, bo to później człowiek będzie żałował i motoru szkoda. <laughs> Bardziej już tego motoru niż mnie. Szczerze mówiąc. To jak tego time wrapa nagrałem, co chciałem nagrać filmik wczoraj, a niestety time wrap się zrobił. No tu jak jechałem i psiarnia mnie słyszała, to mnie skurczybyki wyjechali tam z prawej strony z Tool Station i chcieli mnie capnąć. Ale zwolniłem na szczęście, wyjechali przede mną. No i już zawracali, ale myślałem, że za mną, a tu pojechali z powrotem skąd przyjechali i tyle. Myśleli sobie, że mnie dupną. No niestety się nie udało mnie dupnąć. Dzięki Bogu, bo tym całym lockdownem to każdy wyjazd na wagę złota. Gdzie jest ten dystans? Gdzie jest ten dystans? Gdzie jest ta kwarantanna? Piwka w parku, a tu kulturalny człowiek motorem się nie może przejechać. Ja to też nie rozumiem tego, to jest tragedia. Mam nadzieję, że lada chwila zmienią te prawo, bo to jest totalnie nie fair wobec motocyklistów moim zdaniem. Trzeba się niby izolować, no ale ja pod tym kaskiem chyba jestem bardziej zaizolowany niż oni z tymi piwkami na tych mureczkach. Możecie dać w komentarzu, co myślicie na ten temat, czy uważacie, że jednak motocykliści powinni jeździć, czy nie powinni jeździć, czy mnie zhejtujecie za to, że jeżdżę. Staram się na tyle, ile mogę. Myślę, że to już jest silniejsze ode mnie, no. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.